Cześć, dzień dobry, buongiorno. Przejmujemy ten kanał dzisiaj z Oliwierem. Zobaczcie, chłopaki rządzą, mamy takie same koszulki, dostaliśmy je na dzień taty. Co prawda Oliwier dzisiaj już jadł, co tutaj widać, ale zapraszamy Was na nowego vloga.
Hello, hello, jestem i ja. E, widzicie, no chłopaki tutaj się trochę rządzą. E, jak widzieliście ostatnio w naszym vlogu, dostaliśmy paczkę właśnie od Framki. Tutaj jest, proszę bardzo, piękny karton. E, dzisiaj dzień, na dzień misji. E, no i będziemy montować. E, tutaj już zdjęcia niektóre są przygotowane.
Zaczęliśmy wyciągać.
E, bardzo ładne są zdjęcia, e, super jakość. E, na stronie Framki macie różne opcje tak naprawdę, czy to mają być zdjęcia wysokiej jakości, matowe, błyszczące, tak mi się zdaje. Podobają Ci się, synek?
Piękne.
Synuś. Wow.
Chyba mu się podoba.
Tak, ciężko było wybrać niektóre takie zdjęcia, ale chcieliśmy, no co, no tymi zdjęciami naszą historię. Właśnie na przykład etap mojej ciąży, etap też chrzcin Oliwiera. Pierwsze zdjęcie, które mam z Olisiem, pierwsze nasze zdjęcie oficjalnie jako para, mogę tak to rzec, w sumie jako para młoda. Pierwsza sesja w domu razem z Oliwierem i pierwsze zdjęcie zaraz po przyjściu ze szpitala. No i również zdjęcie z Olisiem, Lubka.
To co, bierzemy się za montowanie tego na ścianę?
Więc tak, tak. Zobaczymy, jaki będzie montaż, ale to wszystko w trakcie. Pierwsze co, robimy pyszną kawkę, bo bez tego robota nie pójdzie.
Niunia, mam pytanie do ciebie. Czemu Oliwier jest już przebrany? Tak pięknie wyglądaliśmy przed chwilą.
No bo był już brudny.
Chłopaki rządzili, a ty zostałeś pięknym misiem. Cieszysz się? Tak, cieszę się do wszystkich.
Jakbyście nie wiedzieli, jak robi kogut, kokdodo, kokdodo, a jak robi kokdodo, a jakbyście nie wiedzieli, jak robi świnka, to na zdrowie.
Pokaż, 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 pokaż.
To właśnie tak robi świnka.
<laughs> Przepraszam. Jak robi świnka?
O ink, o ink.
Oink, oink.
Tak, koza robi bach.
To jest jakaś amerykańska książeczka.
A owca robi ba. Ba, ba. Najlepszy jest cock-doodle-do. Cock-doodle-do. Cock-doodle-do.
Zobaczcie, jak to jest bezpiecznie spakowane. Wszędzie są takie przegródki. To było bardzo ściśle, jak to się mówi?
Dopasowanie?
No takie wiecie, było jedno koło drugiego, prawda? Spakowane. O, następna ramka. Ja bym najchętniej teraz oglądał wszystkie te zdjęcia, zamiast brał się do roboty. Oliwier stwierdził, że potrzebuje dzisiaj bliskości.
Tak, i dużo miłości. No.
Dużo miłości od mamusi. Dlatego ląduje w nosidełku. Cieszy się. Świetnie się to sprawdza. Dobra, wyjąłem wszystko z pudełka. Patrzcie, mamy kolejne tutaj jeszcze zdjęcia. Co prawda nie zwracajcie uwagi na to, co tu się nasypało z tego wrzosa. No trudno, tak bywa. I mamy jeszcze takie uchwyty.
No tak, to są, to jest jakiś właśnie nowoczesny sposób montowania tych, tych, tych ramek. No i w pierwszej kolejności musimy szablon położyć. No ja Ci nie pomogę, tylko będę Ci mogła kamerować najwyżej.
Nie, no dobrze, powiesz mi, czy w lewo, czy w prawo. Tu są takie lekko nadrukowane te zdjęcia.
No tak jakby kalka taka była.
Jakby taka kalka, spróbuję wam to pokazać, tylko wydaje mi się, że... O, tu widać na przykład, prawda, lekko to zdjęcie.
No i dzięki temu nie trzeba e, z poziomicą latać.
I tą kalkę montujemy. Tu są taśmy takie przy... samoprzylepne. I ją wrzucamy na ścianę. No dobra, i co ja mam teraz zrobić?
Zobaczymy, czy sobie tu poradzisz.
Przyczepiam. To ma być wyżej, niżej, bo jak to jest? Yy, zobacz, wysokość ramek z telewizorem to musi być niżej, tak?
No tu jest tak, no tak, on musi trochę niżej, no. No, tak będzie okej.
Jeszcze? Tak jak teraz?
Tak.
Jest idealnie? Are you sure?
Jas- jasne. Też tak myślisz? No właśnie.
Przyczepiam, nie ma odwrotu. Proszę, kalka przyczepiona, czyli ten szablon, wzornik. I tutaj mamy uchwyty pojedyncze. To są zapasowe tasiemki, chyba gdyby coś poszło nie tak. I takie pojedyncze sztuki musimy wkleić w te przestrzenie, które nam pozostają, a na to zakładamy ramki. No i tak wyglądają te uchwyty. Tu na dole jest taśma trzy M. Powinna być porządna. Najpierw to sobie przymierzę. Aha, tutaj celujemy strzałeczki do strzałeczek. Jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mogliśmy najpierw zrobić w przedpokoju, bo mamy jeszcze tam drugą, drugi zestaw, ale zacznijmy od głównych zdjęć. Czekaj, czekaj, bo coś poszło chyba nie tak. O, ląduje na ścianie. Zgodnie ze strzałeczkami. No i zobaczcie, wszystkie te uchwyty mam już przyklejone do ściany.
Jest sytuacja tego typu, że brakuje nam jednego zdjęcia. E, no ale nic, no wiadomo, błędy się zdarzają, jesteśmy tylko ludźmi, być może e, zapomnieli dostarczyć tego jednego zdjęcia, tym bardziej, że jest uwzględnione to na kalce, e, czy na tym szablonie, jak to woli to nazywać. E, no ale napiszę maila i mam nadzieję, że, że po niedzieli nam przyślą, że to nie będzie żaden problem.
No mega mi się podoba.
Jak ci, jak ci się to podoba?
Bardzo mi się podoba, od razu jest taka żywsza ściana. Pięknie, naprawdę jestem, w tym bardziej, że ramki pasują nam do telewizora.
Tak, ramki <laughs> pasują nam do telewizora.
Tak, pasują nam do telewizora, więc idealnie i są bardzo wyraźne i żywe te kolory, więc naprawdę mi się mega to podoba. Ale montaż chyba rewelacyjnie prosty.
Super, bardzo gładko to idzie, bardzo, bardzo łatwo, serio i to...
No. Tak mi się zdaje, że nawet dla blondynki nie, nie stanowiłoby to problemu.
Nie, naprawdę jestem zaskoczony, jak ładnie, jak prosto to wyszło.
No.
Zobaczcie, żeby to super wyglądało, to jeszcze przekierowałem tą lampkę tutaj, tego spocika. Teraz jest ekstra.
Szybka decyzja. Lubek zamontuje drugą wersję.
Mamy jeszcze jedną.
Tak, to jest wersja na nasz przedpokój. Ten sam model, czyli kalka, uchwyty, ramki. No i mamy parę minut, więc pokażemy przed
dziesięć minut będzie zamontowane.
i będzie tam.
Tylko musisz mi pomóc wymierzyć, w którym miejscu chcesz te zdjęcia.
No wiem.
Patrzeć, czy jest prosto. I gdzie?
No, muszę patrzeć, czy Lubek.
W lewo, w prawo, do góry, na dół. Jeżeli kupicie sobie zestaw z Framki i nie będziecie wiedzieli, jak to zamontować, śmiało piszcie do mnie albo wezwijcie mnie jako montażystę.
Tak, Lubek poleca się na wszystkie montaże.
Chętnie przyjadę.
On po, wiecie, po godzinach się bardzo nudzi, jak nie montuje filmy, to nie ma co ze sobą zrobić i bawi się w majstra. Także może jeździć po całej Polsce jako montażysta, monter.
A może Framki chciałby mnie zatrudnić jako montażystę weekendowego.
Na przykład. Na przykład.
No i tam już mamy gotowe, a więc przyszedłem do przedpokoju. Zamontowałem kolejną kalkę, zamontowałem te drewienka, wrzucamy obrazki. Super, to jest naprawdę ekstra, ekstra, ekstra. No i zobaczcie, i tak wyszło na gotowo w przedpokoju. Mega mi się to podoba, super. Super system, piękne zdjęcia, piękne ramki, pięknie wyszło. Zbieramy bobaska i lecimy.
Day two.
Będę dzisiaj robiła mięso, znaczy kotlety mielone i tutaj dostaliśmy ostatnio od pani mamy taką morską sól z czosnkiem, tymiankiem oraz oregano. Zobaczymy, jak będą smakować kotlety z tym. Kamera, akcja. No dobra, kontynuowanie obiadu trzeba <laughs> kontynuować z Oliwierem.
Wpadłam na genialny pomysł, dawno u nas nie było mm, mielonych, ale pieczonych. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie mielone, czy robiliście. No i ziemniaki już też są obrane, kotlety tak się prezentują, piekarnik się grzeje. I coś jeszcze chcesz dopowiedzieć? Pora już spać, synek. I ma świecący w ciemności smoczek. Mama kupiła, nie? No, przy tym ząbkowaniu e, lubi sobie coś pociumkać. Jak nie jabłko, to banana, jak nie banana, to smoczek. No i w sumie wszystko do buzi teraz daję. Okej, obiad w miarę ogarnięty. Trzy razy trzeba było się przebrać w międzyczasie. Wrócił również Lubek. Bardzo się cieszy. Pokażę Wam jeszcze na szybko. E, Zrobiłam krem z pora i z fetą. Tak się prezentuje. Do tego jeszcze powinna być posypana czerwona papryka. E, Tutaj oczywiście ogóreczki od pani mamy. No i w piekarniku mamy e, wcześniej wspomniane kotlety. Jakie? Już wpierdzieliłam jednego. Albo to może zaraz za chwilę pokażę. Wczorajsza wizyta u księdza przebiegła pomyślnie. Mamy zielone światło. E, zostało nam jeszcze kilka, no, takich dość ważnych formalności do ogarnięcia, ale to wszystko w swoim czasie. Bądźcie z nami na bieżąco, więc zachęcam Was do subskrybowania, żeby niczego nie pominąć. Wczoraj również z Lubkiem działaliśmy prężnie i tworzyliśmy nowe świece. Sarna w terenie, proszę bardzo. Zapach grzaniec sarny. Nazwę wymyśliłam ja. Jakbym mogła to Wam określić. Jest to przepiękny zapach grzanego wina z mandarynkami, z pomarańczą, z goździkami, cynamonem, wszystko to, co lubię. Więc e, obserwujcie nasze również profile na Instagramach, jak i sklep Sarny ma swój Instagram oraz Facebooka. No i tam na bieżąco wrzucamy wszystkie e, informacje. Jest to idealny prezent, e, aby się już wprowadzić w taki Christmas time. E, dosyć tego tutaj e, gadania. Muszę się wziąć za obiad. E, no i mam nadzieję, że Thermomix mi w tym pomoże, bo kompletnie nie mam wizji. Przypomniało mi się jeszcze, że miałam Wam powiedzieć, dzisiaj robiłam sobie zabieg laminacji włosów w domu. Byłam w Rossmannie i kupiłam sobie polecaną galaretkę do laminacji z Jantar. Powiem Wam, no efekt jest wow. Ja staram się od czasów takiej no, świadomej pielęgnacji, od czasu tego wyzwania włosowego nie prostować tych włosów. Bardzo mi się rzadko, rzadko zdarza, żebym to robiła i no efekt jest rewelacyjny. A w promocji była za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nieważne, ważne, że efekt jest super.
No i, i tak to się prezentuje, więc polecajka z mojej strony wlatuje. Jeszcze krótką przebitkę dla Was. Parę sztuk już poszło. Tutaj trzy świece również dla mojej znajomej są już przygotowane, więc polecanko. Ostatnio prosiłam Lubka, jak był w Dino, żeby kupił goździki plus yy, gipsówkę. Ale była sama gipsówka, ale byłam też na zakupach, więc y, znalazłam goździki jeszcze nie rozwinięte, więc czekamy na progres, ale ogólnie pięknie to się prezentuje i to widziałam właśnie mojej mamy na stole. No dobra, czas się zająć tym małym człowiekiem. Człowieczku mały, czyżby już czas na pyszne jedzonko? Jest zapatrzony w siebie. Uwielbia. Tak? Agu, powiedz mama. Mama. W międzyczasie muszę sobie coś przekąsić, bo e, śniadanie już dawno zjedzone. E, polecam Wam serdecznie twaróg solankowy, wędzony. Jest jeszcze opcja z czosnkiem, ale jeszcze nie próbowałam. E, to jest moje odkrycie życia. Poznałam to naprawdę parę lat ładnych temu. Dzięki mojej babci Tracy, e, która mnie poczęstowała tym twarogiem. Jeżeli uwielbiacie wędzone sery, bądź też oscypki, no to naprawdę to trafi w Wasze gusta. Ja staram się jeść dużo białka, tak żeby słodkiego nie podjadać, no ale teraz przy okresie jesienno-zimowym, no mam takie ciągutki do słodkiego, no ale wolę zjeść coś pożywnego. I tyle z mojej strony. Biorę się w końcu za ten obiad. Dzień następny, krótka przebitka na Olisia. Ma dzisiaj bardzo dobry dzień włosowy, prawda, kochanie? Właśnie wstał po drzemce i będzie się bawić. Tak, kochanie? No gu, nauczyłeś się pełzać, tak? <laughs> Staniesz zaraz i pójdziesz? No super silny chłopczyk jesteś, brawo! On teraz lubi się przytulać do ciepłej podłogi, bo mamy ogrzewanie podłogowe. <laughs>